Dropshipping, jak stworzyć sklep internetowy bez magazynowania produktów. Rozdział trzy. Znajdowanie dostawców. trzy kropka trzy Negocjowanie warunków współpracy. Zagadnienia. trzy kropka trzy kropka jeden Przygotowanie do negocjacji. trzy kropka trzy kropka dwa Co można negocjować? trzy kropka trzy kropka trzy Jak skutecznie negocjować? trzy kropka trzy kropka cztery Przydatne zwroty podczas negocjacji. trzy kropka trzy kropka pięć Pamiętaj o trzy kropka trzy kropka sześć Podsumowanie. Negocjowanie warunków współpracy z dostawcą to kluczowy etap budowania udanego biznesu dropshippingowego. Dzięki odpowiedniej negocjacji możesz uzyskać korzystniejsze ceny, lepsze warunki dostawy, a także dodatkowe usługi, które ułatwią prowadzenie Twojego biznesu. Zbierz informacje o dostawcy, zbierz jak najwięcej informacji o dostawcy, takich jak asortyment produktów, ceny, czas realizacji zamówień, polityka zwrotów, opinie innych klientów. Określ swoje cele, jasno określ, jakie są Twoje cele negocjacyjne. Czy chcesz uzyskać niższą cenę, szybszą dostawę, czy może dodatkowe usługi? Przygotuj alternatywy, znajdź kilku potencjalnych dostawców, aby mieć możliwość porównania ofert i wybrania najlepszej opcji. Ceny, możesz negocjować ceny produktów, zwłaszcza jeśli planujesz duże zamówienia lub długoterminową współpracę. Minimalne zamówienie, spróbuj obniżyć minimalną wartość zamówienia, jeśli jest zbyt wysoka. Czas realizacji zamówień, możesz negocjować krótszy czas realizacji zamówień, zwłaszcza jeśli Twoi klienci oczekują szybkiej dostawy. Koszty wysyłki, spróbuj uzyskać niższe koszty wysyłki lub darmową wysyłkę dla większych zamówień. Metody płatności, zapytaj o dostępne metody płatności i czy istnieje możliwość negocjacji warunków płatności. Dodatkowe usługi, możesz negocjować dodatkowe usługi, takie jak personalizacja produktów, branding opakowań czy wsparcie marketingowe. Bądź konkretny, jasno określ swoje oczekiwania i przedstaw konkretne propozycje. Uzasadnij swoje żądania, wyjaśnij, dlaczego potrzebujesz konkretnych warunków, na przykład niższa cena, szybsza dostawa. Bądź otwarty na kompromisy, nie zawsze uda się uzyskać wszystko, czego chcesz. Bądź gotowy na kompromisy. Podkreśl korzyści dla dostawcy, pokaż dostawcy, jakie korzyści przyniesie mu współpraca z Tobą, na przykład duże, regularne zamówienia, promocja produktów. Bądź uprzejmy i profesjonalny, nawet jeśli negocjacje są trudne, zachowuj się profesjonalnie. Czy byłaby możliwość uzyskania niższej ceny przy większym zamówieniu? Czy moglibyśmy negocjować krótszy czas realizacji zamówień? Czy istnieje możliwość darmowej wysyłki dla zamówień powyżej określonej kwoty? Czy moglibyście zaoferować nam specjalną zniżkę jako nowemu klientowi? Zbudowaniu relacji, długoterminowa współpraca opiera się na zaufaniu. Buduj pozytywne relacje z dostawcą. Pisemnym potwierdzeniu warunków, po osiągnięciu porozumienia, poproś dostawcę o przesłanie pisemnego potwierdzenia uzgodnionych warunków. Negocjowanie warunków współpracy z dostawcą to umiejętność, którą warto opanować. Dzięki odpowiedniej strategii możesz uzyskać korzystniejsze warunki, które wpłyną na rentowność Twojego biznesu. Pamiętaj, że negocjacje to dwustronny proces, więc staraj się znaleźć rozwiązanie, które będzie korzystne dla obu stron. Dropshipping, jak stworzyć sklep internetowy bez magazynowania produktów. Rozdział trzy. Znajdowanie dostawców. trzy kropka trzy Negocjowanie warunków współpracy.